Ile to waży?
No myślę, że tak ponad 20 kilo ze wszystkim, co tam mam jeszcze.
Czyli co tam jest w całym asortymencie?
No wiadomo, jeszcze prześcieradełka z bambusa, poduszeczka, olejki. Teraz to dopiero jest rozgrzewka. Za chwilę będzie. No im bliżej szczytu, im bardziej pod górkę, tym piękniejsze widoki, no nie? Kondycyjnie mogłam tylko sobie jak gdyby uprawiać sport w weekendy albo w jakieś tam wolne dni. I to na zasadzie nie, że sobie chodziłam z łóżkiem po wszystkich górach, raczej nie, w ogóle nie chodziłam z łóżkiem. Jedyne co, to jeździłam na rowerze z obciążeniem, czyli z łóżkiem. W zeszłym roku na Kopę Śmierci sobie weszłam. No i widziałam, że ten pomysł się tam podoba osobom, które były na szczycie tej góry. Na razie jest pot, a czy będzie krew i łzy, to zobaczymy. Ale jest spoko. Chwila przerwy i ruszamy dalej. Uzupełnienie płynów. No i teraz to już mocno pod górkę.
Hej.
Cześć. Całkiem dobrze idzie, no nie?
Spoko, spoko.
Wiola mi zaprojektowała super plecak, żebym mogła wejść na szczyt góry.
Co pani niesie?
Stół do masażu.
Stół do masażu. Naprawdę?
Tak, tak.
I będzie pani tam na górze masować?
Mam nadzieję, że wejdę na szczyt razem ze stołem, także tak chciałabym tam masować.
A ja właśnie schodzę, jakbym wiedziała, to bym weszła znowu z panią.
Spotkałam na swojej drodze Romka Ficka, ultramaratończyka. No bo to też był problem, żeby zrobić jakiś fajny masaż gdzieś w jakimś nietypowym miejscu. No nie oszukujmy się, nie każdy mi wejdzie na szczyt jakiejś tam góry, bo wcześniej robiłam mi masaże gdzieś tam w jaskini i tak dalej, i tak dalej, więc to musiało być osoby, dla których to nie będzie problem. Wbiec na górkę, zrobić masaż, zbiec z górki. W sumie tak mnie to motywowało, no nie? Że mam pomasować sportowca, tak? To nie byle jakiego, tylko tam mistrza. Więc no zrezygnować, no to trochę by było słabo, no nie? Więc no zaciska się zęby, idzie się dalej.
Co tam pani ma na tych plecach?
Stół do masażu.
Podziwiam. My z plecakami ledwo weszłyśmy.
Jak tam życie?
Dobrze. O,
A mogę podnieść? Zobaczę, ile to waży. Bo aż z ciekawości.
troszeczkę.
Pan mówi, że ma 120 kilo. Jasny gwint. Zobacz. Nie, no poważnie.
Nie no.
To wygląda lekko, ale... Nie, nie.
To jest dosyć szerokie.
To...
Ja cię.
Ja jestem pełna podziwu. No.
Pomysł się wziął w zeszłym roku. Chciałam startować w takim konkursie Spełniamy Marzenia. No i właśnie moim marzeniem było zrobić masaż w dość nietypowym miejscu i takim miejscem, które sobie obrałam, było największa solniczka w Boliwii, to się tak nazywa. No niestety jak gdyby mój pomysł nie przeszedł, ale stwierdziłam, że skoro nie tak, no to inaczej. Wyciągamy z mojego ekstra pokrowca plecaka. Tutaj mamy coś na... O, możemy sobie otwór na głowę zrobić. To zależy od naszego modela, jak będzie mu wygodniej sobie leżeć. Mam również poduszkę, żeby mu było przyjemniej i wygodnie.
I co? I będą masaże teraz na szczycie?
Będą masaże.
No to czad, to ja się zapisuję.
<laughs> To już mamy kolejkę tutaj.
Tak? No dobra, to jestem w kolejce.
Rozkładanie łóżka nie jest skomplikowane. Już tutaj.
Hej.
I ja cię, jak miło cię widzieć na żywo. Cześć.
Cześć. Roman, hej.
Renata! <laughs> Udało mi się, myślałam, że nie wejdę.
Ekstra po prostu, resort spa na Pilsku.
<laughs> Tak. Masuję pana Romana Ficka, ultramaratończyka.
Tak, ja jestem tym testerem.
<laughs> Tak.
<laughs>
Dzisiaj zrobiłem na razie 13 km biegu ponad, no i 1100 pod górę, no i jeszcze się muszę wrócić do auta. Tylko trochę dłuższą drogą, więc wyjdzie 17 km w drugą stronę, gdzieś 600-700 pod górę. No i wyjdzie tak z 30 km, 1700 w pionie. Na początku to się zaczynało trenować, 7 lat temu, dokładnie 8 lat temu, więc jeszcze się nie myślał o ultra, dopiero od 3 lat tak naprawdę, od ponad 3 lat biegam ultramaratony i robię indywidualne własne projekty. Ostatnio na zawodach odniosłem sukces, no bo udało się pierwsze miejsce wywalczyć. 100 km po Dolomitach, po tych dzikszych Dolomitach. I tylko w tej nodze, w drugiej nie.
Prawie 7000 metrów w pionie, z mocnymi zawodnikami ściganie, na starcie w sumie było 390 osób. No i 14 godzin biegu, więc naprawdę wymagająca, ale przede wszystkim piękna i taka dzika, jak ja lubię po prostu trasa, więc to było, można powiedzieć, pod moją nogę.
Ludzie przekraczają swoje granice wytrzymałości. Poza tym chcę zwrócić uwagę na aspekt również ekologiczny, że możemy to robić wszystko w zgodzie z naturą.
Jak tu przybiegłem, no i sobie wziąłem łóżko i ległem, no to teraz jest naprawdę no ekstra, ekstra relaks, na naprawdę na piątkę, super. Dzięki! <laughs> Super, no.
Super, dzięki.
Elegancko. Gotowy na dalszą drogę, żem przez Karpaty miał takie masaże, jak biegłem.
I
To by było to. Lecisz Karpaty, masaż codziennie, czy w trakcie, czy rano, czy coś. Przez 2300 km to by była piękna sprawa.